Ale mi jaja swędzą.
Tak.
The legend of the lost gold of Juarez has been passed from one generation to the next since the time of Hernando
Ciekawe jak słychać. Aż zobaczę.
Powinno być to.
Cortez.
Zaraz się ludzie przedstawią, czekajcie.
It was said to be the ransom for Montezuma, held hostage by the Spanish in the great Aztec capital, Tenochtitlan.
Nie, dobra, pieprzyć to. E, witajcie z tej strony Zdzichu i teraz gramy w Call of Juarez.
The treasure disappeared soon after the sacking of the city. Some believe it's buried near the border town of Juarez.
Zwykłe Call of Juarez. Wcześniej było Więzy Krwi, ale i tak myślałem, a chyba błąd popełniłem, jak zacząłem grać w pierwsze w dwójkę, później w jedynkę, ale tak patrzę.
The legend relates that the Aztec sun god put a curse on the treasure. All who seek it will find only madness and perdition.
Nawet się zgadza.
No zgadza się, bo znaczy jedynka to jest
This avaricious madness has come to be known
O kur...
przyszłość, a dwójka to jest przeszłość, więc Call of Juarez, więc niczego.
as the Call of Juarez.
Yy, to nie są więzy krwi. Za często, za bardzo się przyzwyczaiłem, za dużo odcinków z więzów krwi.
Pokaż opcję.
Tak, to jest Billy, debil. Yy, yy, tak, opcje audio.
Billy debil.
Rozwalone na maksa.
Yy, czas.
Wysokość, no, fajne. Dobra, okej. Wideo, wideo. Tak, mamy, tak, tak, herców na maksa, coś tam na maksa, trójzipotowe na maksa, wysoka...
A, czekaj, yy, miałeś zmniejszyć jakość tego, yy, no.
Cieni, tak? Czekaj, e, roślinności, materiałów, e, jakość cieni.
Bo to...
Nawała. Niepotrzebna żre. Ohoho. Dobra, okej, tyle wystarczy. No to co?
Może sprawdzimy, czy nas słychać. Bo wiesz, czy głos jest dobry do, wiesz, do mówienia.
Co? Dobra. To czekajcie ludzie, zaraz wrócę, tylko...
Wracam.
Zaraz wracam, tylko zobaczę jak...
A ja się nie przywitałem, cześć! Chyba.
Ja się witałem.
Dobra.
No to zaraz zobaczę tylko dźwięk, to więc zaraz do was wrócę. No więc... Zaraz. No, jestem z powrotem, tak patrzyłem.
Ho!
Spoko, spoko.
Nowa.
Eee, w ogóle wy sami jak widzicie, o, od początku ładnie słychać było, co on to sprawdzał. Eee, nowa, średnie to...
Chyba średnio, będzie się dłużej przychodzić.
No średni to. No tam średni.
Oj, to się w byczo długo wczytuje.
I'm Billy.
No.
Ma never say who my father was, so I don't got no
O, to jest Billy, ple, ple, ple.
I z tego co pamiętam, chyba skończy gadać, to już e, będzie ten.
last name. She gave me this medallion before I could talk. It's engraved with the candlesticks. That's what the kids call me.
To może wy...
Nie, patrz, może jednak.
Candle.
Bo, a, yy, próbowaliśmy początek gry, patrzyliśmy o co chodzi.
Means stick or pepper gut. Yeah, my mom's from Mexico.
No, obczailiśmy ładnie wszystko nawet.
The town I grew up in is just over the border. The folks there are mostly white.
Billy pedał, e,
Like my stepfather, Thomas. Big,
Billy debil.
Billy Beach.
mean son of a bitch who just as soon backhand me as look at me.
Te...
Ale on ma na nazwisko Max.
I grew up in a town called Hope.
Max.
Pretty much the most hopeless place I ever seen.
Dobra, skończę o pięćdziesiąt.
It's full of drunks,
Czyli ile to będzie trwało?
Wcześniej <laughs> niż dwadzieścia pewnie.
thieves, liars, and those are the leading citizens.
No tak, e, no. Skończ pie, te, głupio gadać, dzieciaku, bo ja chcę tutaj łupić w grę, jak Tomb Raider grać w grę.
Like my dear stepfather. He knocked the tar out of me at least once a day, rain or shine. Said he was teaching me how to be a man.
No, już widzę, wczyty,
Taught me how to take a beat.
Ale to się szybciej wczytuje
wczytuję pan szanowny.
Last time I laid a hand on me was over two years ago.
niż na początku, bo normalnie z dziesięć minut czekaliśmy, zanim to się wczyta.
Took off and didn't look back. Left to find my fortune.
A, bo to wiesz, pierwszy raz się odpaliło grę, no to tak, pożyczyłem od kolegi.
The legendary Colt Juarez. I wanted to prove to that S O B That I could be more than he ever was.
Chociaż nie wiem, po co mówię, mniejsza. Elo, elo. Wy tego nie widzieliście, ale tu było...
Hej!
Znaczy, po prostu error wyskoczył i... No, po prostu trzeba iść na farmę i tak do niej nie dojdziemy. Pieprzenie. Nigdzie nie patrzę, co wy debile jacyś. Po prostu trzeba skakać z lagami i żyć. No i ma się znowu to sfailowałem, a jak gram, to też sfailowałem. Głupiego biegu nie ma.
Well, there it is.
No, ta, ta.
Hope. A haven for outlaws,
No fajnie.
To czekaj, to miasteczko, tak?
assholes.
Ale my przecież idziemy najpierw do...
No.
Ale lagi. To chyba nie wina gry, raczej...
No, nie widać.
To on tak klatkuje oczami. No, rozumiem. Son of a bitch.
<laughs> Brawo! Początek fajny.
Spadł jak ten.
Łamasz. A, tu trzeba co chwilę zapisywać. Wywali jak gówno, tak puh.
No.
Dobra.
Ale teraz przynajmniej szybko idzie i zazwyczaj lubią nas tu wilki zaskoczyć.
Brawo.
Well, there it is. Hope.
Proszę, pomiń te gówno. Znowu z lagami. Heh.
A haven for outlaws, assholes, and hypocrites.
I głupia muzyka taka wiejska.
Co lampka zgasła? O, dobra.
Coś się lampka nie łączy.
Po prostu ja tam jakiś paprochów w te przewody nawaliłem i teraz nie łączy.
Aha, rozumiem.
Albo zwarcie.
Z Bogo.
Fajnie, ale głup.
Musimy wciskać S, żeby hamować, ale my tego nie robimy, tylko jedziemy z driftem. Tędy, tędy, trochę zahamujemy tam leciutko tam. A tak to głównie prujemy jak debile. Na farmę do wieśniaka.
Jones Cabin. Good place to practice some shooting.
Ale fajny zjazd.
No. I jak zwykle nas przyłapie, więc trzeba... Będę ignorował i pójdę normalnie po broń. Tak. I po prostu trzeba się skraść do niego.
A no.
Tak.
Bo inaczej będzie groził. Ale dlaczego? Bo co, coś nie tak?
Co? Ale nie wiem, to debil jest.
Jak cię odkryję, to normalnie pójdziesz sobie po broń, tak?
Nie wiem, bo się patrzy, ale jest straszna głupia muzyka, taka denerwująca. Proszę, proszę, bo jest głupia muzyka, jak on zobaczy, że my tu jesteśmy. Tak, hej, taka muzyka inna. Zupełnie.
No pokaż sracz.
Kibelek? To może jest tu jakiś skarb? Weź rękę. E, dobra, nieważne. A, F.
O kur, goni nas.
Nie goni. Ale straszne to jest.
No.
Wzięliśmy amunicję, autozapis.
Jakim cudem on nas... A, bo grzebaliśmy w gównie i on się ten...
Jak mówię, czekaj, coś mi tu śmierdzi.
A, otworzył kibel, nie?
Hej, dziadku! Debilku.
I told you to get out. Get off my property.
Czekaj, bo muszę do butelek strzelić stąd.
Przeładuj, szanowny panie Billy debilu. Szkoda, że go się nie da strzelić, bo już
Przybliżenie.
nie ma tu przy zooma. Tylko głupio strzela w miejscu.
No właśnie, to co mi się nie podoba w tej grze, yy, broń w ogóle nie ma animacji.
No.
Animacji ruchu.
No.
Tylko jak w C S-ie. Znaczy nie, w C S-ie już są lepsze animacje.
I pójdzie... Kurde.
Nie tędy.
A, nie tędy, racja.
Patrzysz czas?
No patrzę, patrzę.
O tamtędy tam.
Tędy. Tak, ze szambem. On tu ma szambo. Po tym. Kur. Musiał spaść. Hopsa. Hopsa.
I tu będzie wilk.
No, tu nas wilk zaatakuje, szanowny.
Trochę spoilerujemy, ale bo my wiemy. Weź, idź prosto, bo cię zajdzie od tyłu.
No, już gdzie on jest? Biegnie.
Biegnie. Co, już nie żyje?
Widzę?
Zdech pies!
Jeszcze drugi chyba będzie.
Nie, jeden był.
Tak?
No jeden. Co ty się tak przestraszyłeś? A ja mówię, wilk biegnie, wilk biegnie, wilk biegnie.
O!
A ty co? Bum! Cię wilk.
A, teraz znowu wczytywanie.
I'm here to see the one person on earth who ever gave a damn about me.
Tylko proszę bez żadnego błędu.
My ma. Other than my stepfather, there's three sumbitches in particular I hope to avoid.
A może to wykryło Frapsa i wiesz, takie zabezpieczenie, ale co, starsza gra?
Tim Power, our sheriff, who always thought I was up to no good, even when I wasn't.
I tak będziemy chyba wyłączać przy ładowaniu, bo zajmuje czas.
Clyde Forrester, owner of the Grand Saloon and meanest
Ale to jest, o ile aktów.
No,
peckerhead
My chyba do
cholera.
you've ever seen.
trzeciego doszliśmy, czy czwartego?
And there's the biggest bastard of them all, my stepfather's brother, Reverend Ray, the most self-righteous son
Big bastard.
No szybciej i...
of a bitch who ever picked up a Bible.
Szybciej, bo już kończyć muszę. Powoli.
To będzie chyba z dziesięć minut trwało. Ten odcinek.
Wczytuj. Nie no, proszę, error. Znowu.
Chyba z dziesięć minut będzie ten odcinek trwał, tak mi się zdaje.
A. E, tam.
Bo krótki.
Ech, no proszę, już. Kurde, no tak, zawsze tak się wczytuje. A to tak dużo do wczytania, naprawdę.
Następnym razem chyba będziemy wyłączać Frapsa do wczytywania, nie? Nie?
No, więc od następnych odcinków ludzie włączam frapsika przy... No, witam z powrotem. Wy, oczywiście wy nic nie widzieliście, a ja widziałem, bo...
Jednak będzie dłuższy odcinek. To przez Frapsa, przez Frapsa robi, że przy wczytywaniu.
No, już mam, no właśnie, mamy nauczkę, że jak fraps wczytuje, to trzeba włączyć. No i ten nas namierzy
No.
po nogach. Ty! <laughs> Dało się. E, tak.
Czytuję? A nie, dobrze.
Dobra. <laughs> Zabiłem go, patrz ty się.
A go się nie da.
No.
Ta gra coś pisuje, że nie można się znęcać nad ludźmi i coś tam, bo inaczej misja niewykonana.
No ale dobra. Mniejsza, bany hopem.
Jakaś stara, staromodna gra.
I tak broni nie odzyskam, więc... Hej, ja mam broń! No dopiero schował.
I heard your gun a mile away.
No tak, popisywałem się. No kurde, prawie escape bym nacisnął, ale muszę pokazać cenzurę, ale nie do końca się.
My, my.
Ale nie będzie żadnych urywek.
No właśnie, no to...
Idziemy, żeby ukraść jej bazukę. Jeszcze się śmieje głupio. A, to F M.
So far, so good.
Hello.
Don't see no sign of that S O B Forrester.
A masz. A masz.
<laughs> Butelka wytrzymała.
Tam debil się schował pod barierkami.
Billy the Spick.
Widziałeś, co ty z tym wazonem zrobiłeś?
Think you're going, boy? Hope you don't think you're getting lucky.
Wiesz, kogo on mi przypomina?
Not unless you got some money.
Nie?
Relax, Clyde.
Wiesz, ten towarzysz Dzierżyński, wiesz,
Just here to say hello.
A, no.
Balls be saying hello to my boot in a second, boy.
co mówił. Taki ten, aktor.
You want a piece of Susie, you gotta pay, muchacho.
No wiem, wiem. Zapomniałem, jak się nazywa rzeczywiście. No, więc uciekamy.
We, weź dzbanek.
Y, moje.
Weź go włóż w kraty.
Chyba już to zrobiłem. E, fizyka gry. Tak, biegniemy bunny hopem, a dziewczynka nas zawoła.
Jaki bany hop.
O, szkoda.
Tam gówno.
Co?
Gówno.
No rzeczywiście, nawet muchy latają, ale wy tego nie słyszycie, bo to jest delikatna muzyczka.
<laughs>
Czekajcie, nie, musimy iść, bo ona nas zawoła.
Psst. Billy,
No.
No właśnie.
Musiał się skrypt zrobić.
go to the window round back.
Ale ona się tam patrzy.
Właśnie.
Ona się tam bardziej dziś patrzy.
No to biegniemy, żeby dziewuszka nam zrobiła dobrze. Dziewuszko, nadciągam.
Flat busted, huh?
No.
Should've known. Thought you were gonna find the gold of Juarez.
No tak, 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 tak.
Well, maybe you can find a rope to get your ass through this window.
Ona się ciągle bawi...
Don't raise a ruckus.
Ona się ciągle patrzy w prawo.
Must be.
Ale się patrzy się na ciebie, ale w prawo. Taki...
Jak głupio wchodzi, tak stęka jak baba.
Ja bym się mniej zmęczył.
F.
This whip will do just fine.
Weapon. I użyjemy bicza na tym gównie.
Wow.
Czekaj, to... Aby wydłużyć i skrócić. Aha. To prawy jest... A, zaje... zajście. Dobra, y, ja to grałem, ale jeszcze ciągle je obczaję. To w to się...
Nie w to!
A, dobra. No się gdzie...
Jeszcze raz!
A, bo to się naciśnięciem.
Co ty?
All right.
A, patrzcie, ja tu wiem, gdzie broń jest.
Where the hell's that generator?
Tu jest tak mało tych szuflad.
Tylko wyciągnij sekret.
No. Autozapis na czas. No. I patrzcie, mamy tu tyle gadżetów dookoła, wanienka głupia. Ale oczywiście pierwszy sekret, który zabrałem wcześniej chyba. A, bo to był twórca i jej bazuka jest w tym.
No.
Proszę bardzo.
It's not loaded.
Ohoho! No właśnie, szkoda.
Damn it, Susie, where do you keep the bullets?
W dupie. O, zasypia?
Co?
Nie, zasnął, bo ekran się przyciem.
Vlad's occupied with Joanne, so we got some time to get reacquainted.
O, patrzcie, to będzie dobre, ja to skomentuję, jak mój kolega skomentował.
But we best keep our voices down, darling.
So you carry the family jewels?
Ale nie mówię.
O, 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 patrzcie.
Maybe I can help.
Oho.
Oh my, you have grown.
O, urosłeś. Tak.
Thought I heard you in here.
Rozpięła mu gacie i patrzcie teraz na to.
You got an itch that needs scratching, boy?
O, jak się patrzy, lewo, prawo, lewo, prawo.
How about you let old Clyde take care of it?
No. I teraz przez całą grę Billim latamy z gołym kutasem. Tak lata tutaj po spodzie.
Ty, widać nogi.
No. A co z tego?
A to za.
Getting away that easy.
No. Coś tam, coś tam.
Wcześniej nam się to nie wczytało kiedyś.
No, skrypt nam się nie wczytał i mój, biegłem koło miasta wszędzie i tam gdzieś zawsze strzały było słychać. Tędy.
Yy, życie.
Życie. Co?
Ale masz pełne. Też życie się nadeptuje. I teraz od, za tobą się zrespawnowali.
No i będą mi, do mnie strzelać.
Ale biegać się nie da.
Ja tak walę, bo nie mam co robić, więc... No. Ale fajnie bije.
Fajnie.
Chrz, chrz.
Znowu powinien być respawn dla nich.
Kurde, głupie schodzenie. Trzeba robić slalomy. siedemdziesiąt pięć H P. Dużo. I w lewo.
No wiesz, oni byli tacy odporni na naboje, że nie wiem.
Chyba tu gdzieś faila zrobiłem.
O, tam są te. O, pićku.
Wódka. Jak się męczy przy takim tym. Wystarczy girę zaciągnąć i nawet nie stęknąć.
Is here! Jak mówię. O, tutaj był fail. Zapisz! Autozapis!
Oj, doskoczę spokojnie.
Ale pamiętam kiedyś to zrobię dwa faile. Bo doskoczyć nie umiałeś. Ech, taki, taki od...
Głupie, głupie stęka, że aż mój subwoofer jęczy.
Tak, tak stęka jakby srał.
Prawda? I teraz szukamy miejsca na tej gałęzi.
Podejdź bliżej.
Podejdziemy bliżej nawet. Jest! Gdzieś tu? Tu. W którym się opuszcza?
Puść. Puść po prostu.
Dobra. Nie, puść. Tam.
Jeszcze.
O. Cholera jasna. Ale spadł. Jeszcze spada. Jak kłoda.
I on to wszystko widzi?
No. Zapisał się tak. Nie, no kurde.
Mówiłem, żebyś robił zapisy.
I dobra.
A tam mogłeś zrobić, mogłeś, ale nie chciałeś.
No. I dobra, to szybko się zrobi.
Ale to jest blisko, to...
To F pięć się zapisuje.
F pięć.
Trollop.
Oki.
No ja nie wiem, czy to oki.
Szkoda, że on biec normalnie nie potrafi, tylko iść takim.
Ale tyle co ja widziałem, ile on krwi stracił. Jak w niego strzelili, taki rozbrysk krwi na ziemi był, to wiesz.
No. No.
Ja nie wiem, jak on to robi, że on żyje.
Rzeczywiście.
No dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj. Nic ci nie będzie, ty jesteś jak z żelaza.
Schowamy się za kamieniami. No, patrz, jednak nas trafili.
Chyba zesrasz.
Tu co najmniej F pięć.
I mówi... Kurde, szybki zapis.
Dobra. Zapi...
No widzisz, po czym wchodzi?
No, żałosne. Jak ręce ma takie dziwne.
<laughs> Jak haki.
No.
Is here. Czy on bił broń? No i dobra, nieważne, weź, weź szybciej biegnij.
On nie potrafi iść szybciej.
O!
On potrafi stękać przy zwykłym wchodzeniu.
Jeszcze, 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 jeszcze. No dawaj.
No.
A. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. O. Dobra, dobra.
No. Już miałbym skakać. No. Tak to się ludzie robi.
Ale ci dziurkuję.
Trzyma się, trzyma się. Dobra.
Fajnie, jak ty to naciskasz, tryk, tyk, tyk.
Yy, wczytuję? Chyba wyłączę, no więc zaraz wracam. Dobra, już się wczytało. Idziemy dalej.
Nie było to takie długie.
No i tu wyjdzie pewien gościu.
This is Crazy Frank's place. Lost his mind in the war.
No jest stuknięty, jest, dobra.
He's half a bubble off plumb.
Jeszcze od niego uciekniemy i chyba tyle.
Nuttier than a bedbug.
No.
If someone in this town has ammo, it's Crazy Frank.
Chyba tak.
Czy wcześniej nawet. Czy ten akt zrobić?
You want to take what's mine? One more step and Lucy'll blow your head clean off.
Oho.
Z Bogo, z Bogu. Gdzie?
Pójdź za dom. Pójdź do drzwi. I wiesz.
Nie, tędy wejdę, nie zauważy.
Nie, bo wcześniej zauważył.
Nie.
Tak.
Tylko już w domu byłem.
You want to take what's mine?
I cię zobaczył i jeszcze raz musisz.
One more step and Lucy will blow your head clean off.
A.
Eee!
Dobra, ale nie musi się tak drzeć.
No bo ty jesteś jakiś nieogarnięty. Jak ci mówię, to ty mnie słuchaj, ja wiem lepiej. Ty nagrywasz, jesteś bez mózgi, a ja muszę myśleć za ciebie.
Czy on w ogóle jak mnie widzi?
Nie, jak cię widzi, to nie, ale jak się zbliżysz do domu, to tak.
A tu się nie da. Dobra, teraz będzie fajnie.
Nie.
Haha. O, patrz, kto to nas...
Hey, Lucy, what do you want to do with this little thief?
No właśnie.
Me and Lucy, we
Już by nas zabił, ale...
Ale taka sztyw, taki sztywny ryj jak zombie, nie?
So we sure as hell can shoot a lowlife like you.
No. Ręk łapsko mu się trzęsie. Żałosne.
Take that, you
Kurde, debil.
Ile życia ci zabrał.
No.
Nie tędy, nie tędy.
Co nie tędy?
No nie widzisz, że tam jest przepaść? Idź. O, tutaj, tutaj. No, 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 no. O. O.
No.
Czym się puszcza?
Eee, dwa klawisze naraz.
Aha, fajnie.
Chyba tu gdzieś wilk będzie?
Przeładować?
No.
Żaden wilk, po prostu będą idioci krzyczeć tak.
Dwa naboje.
A, a.
There it is.
O, mama.
No.
The only home I ever knew.
There is.
Bet Mom's cooking dinner right now. Baking biscuits, making stew. I can almost smell it.
Dużo widać przez krzaki, naprawdę.
Thomas!
Kurde, ale się zadarła, jakby ktoś jej włożył coś do dupy.
You get away from her, you bastard! You hear me? I'll kill you!
No naprawdę. Koniec. Epizod skończony. No to zawaliście, no to w tym oto miejscu chyba skończymy, tak?
Nie, weź, bo musi być w innym miejscu. Jak wczytywanie to wiesz. Wiesz.
Czytuję. No, witajcie ludzie.
Hej!
Znaczy, co ja gadam. E, no, teraz odprawiamy mszę rejem, ale to w następnym odcinku, bo...
Mogliście widzieć kawałek wczytywania pierwszego... Nie, zapisy.
A. Zapisz. No, yy, to w następnym odcinku, bo już czas, yy, więc subscription, łapkation w górę, dobre komentarze, ja was proszę i zachęcam do oglądania moich innych filmików z T V gry i innych gier. A zatem czas ja się z wami żegnam, no rzeczywiście.
Ale piksele. No ja też się żegnam, cześć.
Nara.